Cieszymy się bardzo, że z chórem akademickim Wojskowej Akademii Technicznej z Warszawy mogliśmy tutaj przybyć. Byliśmy wielokrotnie zapraszani, niestety pandemia trochę pokrzyżowała plany, więc tym bardziej jesteśmy radośni, że dzisiaj udało nam się tutaj zaśpiewać. Chociaż pogoda nie do końca dopisuje, to nastroje i emocje są bardzo pozytywne. Nie schodzi tutaj uśmiech z twarzy wszystkich uczestników, więc bardzo dziękujemy.
Jesteśmy zaszczyceni, że mogliśmy wziąć udział w tym konkursie. Gratulujemy wszystkim organizatorom wspaniałego przedsięwzięcia. Tematyka konkursu jest niezwykle interesująca, tym bardziej, że modlitwa Pater Noster ma w sobie głębię i cieszymy się, że właśnie ta modlitwa znalazła się jako ta główna czołowa, którą wszystkie chóry praktycznie wykonują podczas tego festiwalu.
Myślę, że dla nas to również radość, że możemy, my w zasadzie po półtorarocznym zamknięciu mogliśmy po raz pierwszy pojechać na, na konkurs, który właśnie z taką przewodnią myślą tutaj jest związany z muzyką religijną, która jest dla nas bardzo istotna i no my się w tym świetnie czujemy, w tej muzyce, w tej muzyce religijnej realizujemy i dlatego dziękujemy organizatorom za to, że ten konkurs jest kontynuowany, bo to już jest szósty z tego, z tego co mi wiadomo.
My się tak jest.
Cieszymy się z tej wspaniałej akustyki w kościele, bo naprawdę świetnie się tutaj śpiewa. Jesteśmy wdzięczni.
Z dużą przyjemnością y, można malować dźwiękiem. To rzeczywiście i niezwykle optymistyczny jest również fakt, że inne chóry y, mogą słuchać tych prezentacji. My możemy słuchać innych, inni mogą słuchać nas. To niezwykle cenne i rzeczywiście w okresie po pandemii budujące dla nas wszystkich, dyrygentów i y, chórzystów.